Witajcie kochani na moim kanale, zapraszam Was na kolejny odcinek zdrapkowej. Dałam drugą szansę zdrapce Dużo Szczęścia. Powiedzieliście, jaki był, kto rzeczywiście oglądał, e, oczywiście oglądał e, premierę, no to wiecie, jaki jest wynik. No i tak trochę za namową make-upa, <laughs> bo napisał, żeby dograć, no to kupiłam sobie dwie. Więcej nie kupiłam, no bo wiecie, ja to tam dużo nie wydaję na zdrapki. Po troszeczku, aby była wygrana, nie? I zakupiłam sobie dwie zdrapeczki właśnie Dużo Szczęścia i jedną krzyżówkę z numerem dziesięć. Więc sobie najpierw zdrapiemy to Dużo Szczęścia. Drapię teraz już późna godzina, jest jedenasta nocy, Ada śpi, a jest teraz czas dla mnie. <laughs> No niestety teraz tak często będzie, no bo jak Adaś nie będzie chodzić do przedszkola, to wiecie, jak to jest. W każdym razie zaczynamy sobie z zdrapeczki dziewiętnaście. Byliśmy dzisiaj na mieście, ale vlog z tego wyjścia to będzie w poniedziałek, więc zapraszam na moje życie w Polsce, sobie tam obejrzycie, co robiliśmy. No, a było naprawdę, działo się dużo. Dużo nie nagrałam, ale takie najważniejsze rzeczy. Więc tak, mamy trzydzieści trzy, osiemnaście, szesnaście, zero jeden i patrzymy, co my tu mamy. dwadzieścia osiem, siedemnaście oboczek, trzydzieści jeden nic, dwadzieścia dwa, jedenaście, dziewiętnaście oboczek, zero cztery, trzydzieści cztery oboczek, zero trzy i zero dwa oboczek. Także no, jak widzicie, ta zdrapka jednak, jednak mnie nie lubi, a ja jej nie lubię. Dobra, drapiemy następną. Nie będziemy czekać do ostatniego. Mamy tutaj trzynaście, <clears throat> dwadzieścia sześć, dwadzieścia dwa i siedem. Z tym moim bieganiem ostatnio to jest naprawdę bardzo kiepsko, <laughs> więc nie nabiegałam kilometrów. Więc o, mamy dwadzieścia sześć, no i mamy tutaj pięć złotych. Dobra, coś tam jest odczarowana. dwadzieścia trzy, oboczek, zero dziewięć, szesnaście, trzydzieści dwa, zero sześć, oboczek. Mamy zero siedem, patrzcie. Mamy kolejne pięć złotych, no fajnie. dwadzieścia siedem, osiemnaście i dwanaście. Także mamy, słuchajcie, dziesięć złotych. No dobra. <laughs> Chyba Michał miał rację, trzeba było jeszcze dać szansę odczarować, więc jest odczarowana. Mamy A, A, A. Tutaj to jest, nawet nie sprawdzałam, ale tu wiadomo, że tu nic nie ma.
Dobra, tak, nie ma nic. No to ja się cieszę. Mamy tutaj, zapomniałam, wkład dwadzieścia złotych, więc już połowy nam się zwróciło, połowa. No i teraz zaczynamy sobie drapać mm, krzyżówkę. Ja będę ją przesuwać. No cieszę się bardzo, cieszę się, że odczarowałam. <laughs> Zwrot y, dużego szczęścia jest. Nie ma więcej niż dziesięć złotych, no bo tutaj pięć, pięć, no to dziesięć, ale fajnie. Ja się cieszę. Y, I będę przesuwać po prostu, tak jak zawsze zresztą. I sobie razem drapimy, tylko że zmienię sobie. O, widzisz, Natalka mówiła, że szczęście nie przynosi, a jednak przyniosło szczęście. Ale tutaj mi lepiej się drapie tym zdrapaczkiem. Więc zaczynamy. Literka M. No i mamy tutaj od razu w bonusie. Chociaż powiem Wam, że nie bardzo. I szukamy literkę M. Dobra. Chemik. Tutaj mamy my, tutaj mamy my. Więcej nie widzę. Szukamy tu. Rytm. Mogę nie widzieć, dlatego że no już jest późno, więc musicie mi to wybaczyć. <laughs> Tym, mim. Tutaj. Powiem Wam, że zdrapki sobie sama losowałam. Po prostu wyciągnęłam tam, mogłam sobie sama wziąć. Literka C. I szukam literkę C. Więc po prostu wzięłam i już. C. Najwięcej nie ma. No i jeszcze zagrałam w Keno na cztery złote, ale wygrałam tylko dwa. Więc <laughs> zainwestuję te dwa złote w kolejne Keno na jeden raz. Zobaczymy. No chyba, że dołożę, zobaczymy. No na razie, jak coś tam gram w to Keno, znaczy dwa razy dopiero grałam, to nie ma tak, że zero, zero cały czas. Dobra. Tylko D. I szukamy tu. D. Mm. Adela. Tutaj mamy. Sad. No okej. Następna zdrapeczka. Następne pole. Tutaj D, tutaj D, tutaj D. Ale jeszcze sprawdzimy. No nie widzę. I następna. Tutaj widzę D. Tutaj widzę D. No i chyba więcej nie ma. Dobra. Kolejna literka to będzie literka P. Por. Pole. No, w polu to jest dużo roboty. <laughs> No, następna. Tu. Albo raczej w ogrodzie można powiedzieć. P. Karp. Epizod. No i więcej nie ma. Dobra. I następna. Zobaczymy, czy się nagrywa.
Tak, wszystko się nagrywa. Następna literka to będzie U. I szukamy literkę U. U, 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 U. Lupa. Więcej chyba nie widzę. Tutaj U, tutaj U. No i nie widzę nic. I kolejna. U. No i więcej nie ma. Ok, następna. Literka B. B, B, B. Obieg. No i więcej nie ma. Berenika. Piękne imię. Libido. Następne. Mm. Nie ma tutaj literki B. No proszę, albo ja nie widzę, albo nie ma. Chyba nie widzę. Albo i nie ma. <laughs> Następna literka L. Dobrze. Tutaj mamy L. Pole. Lupa. Oliwia. Lotos. Pozdrawiam Natalkę. <laughs> Drapiemy z lotosu. <laughs> Ok. Teraz tutaj Liv. Libido. Clown. Lej. I tutaj mamy L. Dobra. Następne. Gil. Kalcyt. E, tutaj mamy L. No i chyba więcej nie ma. W bonusie też słabiutko. Literka S. W bonusie mamy ostatnią S. No i teraz tutaj szukamy S. Tutaj mamy S. Sad. Tutaj mamy S. I szukamy. Może jeszcze tutaj mamy S. Coś tam znajdziemy. Nie ma. <clears throat> Teraz tutaj. Tutaj mamy S. Tutaj mamy S. Hmm, więcej nie ma. Przepraszam, że tak cicho mówię, ale no nie chcę obudzić Adasia. Chociaż on pewnie śpi bardzo mocnym snem. No ale wiecie, jak to jest. Tutaj mamy S. Dobra. Kolejna literka to będzie J. J. Tutaj mamy J. Raj. No i więcej chyba nie ma. Teraz z tej strony Lej, Jar. Yy, chyba więcej nie widzę. Eksmisja. Yy, no i więcej nie ma. Dobra. Następna literka to będzie literka N. Jak Natalka. <laughs> Jeszcze raz Natalka. Widzisz, ile razy Ci tutaj wymieniam. No, wszystkich Natalek pozdrawiam. Berenika. N, N, N. Okej.
Tutaj N, tutaj N, tutaj N. No i więcej nie ma. Dobra, następna. Literka I, tu I, Nina, tutaj I, tutaj I, tutaj I, Oliwia. Ok. Następna. Liv, Libido. Tutaj mamy I, tutaj mamy I, Ikra. No i to by było na tyle. I ostatnie. Gil. Tutaj mamy I, Iga. Tutaj mamy pierwsze słowo mim. Mamy pierwsze słowo mim. Dobra, następna. Literka H. Więc mamy tutaj H, chemik. I więcej chyba nie ma. Z tej strony też nie widzę. No i czy tutaj coś jest? Tutaj mamy H. I więcej chyba nie ma. No dobrze, nie ma to nie ma. Kolejna literka. Jest to literka Z. I mamy w bonusie, to od razu sobie ją weźmiemy. No i szukamy tutaj Z. Tutaj mamy Z. No i więcej nie ma. Teraz tutaj szukamy Z. Tutaj mamy Z. Tutaj mamy Z. Tutaj. Ok, więcej nie ma. Teraz w zielonej szukamy Z. Tutaj mamy Z. Tutaj Z. Tutaj mamy Z. Tutaj mamy Z. No i to by było na tyle. Dobra. I kolejna literka to jest literka T. I szukamy teraz tutaj. Tu mamy T, tutaj mamy T, tutaj mamy T. Ok. Tutaj mamy T. Tutaj mamy T. Hmm, więcej chyba nie ma. I w ostatniej tutaj T, tutaj T, tym. Tutaj mamy T. Tutaj jest T. No i więcej nie ma. Dobrze. Zostały nam cztery literki. Zobaczymy, czy coś tutaj będzie, czy nie. Literka W. <clears throat> Owad. Oliwia. Najwięcej nie ma. Liv. Mamy pierwsze słowo w drugiej. Liv. Tutaj mamy L, W, przepraszam. No i więcej nie ma. Tutaj mamy W, tutaj mamy W.
Ale nic nam to nie daje. Ok, trzy literki zostało. Dwa słowa dopiero wydrapanych, więc słabiutko. Literka K. Tutaj K. Ale nie było jeszcze ani A, ani E, tylko I było takie, a nie O. Hmm. Ale tutaj chyba była P, tak, lupa. E, dobrze, szukamy literkę K. Więcej nie ma. Teraz tak, tutaj K, tutaj K i K, tutaj mamy K. No i to by było na tyle. I teraz tutaj szukamy K. Tutaj mamy K, tutaj mamy K, tutaj mamy K, tutaj K i tutaj K. Więc fajnie by było, jakby była literka O. No, byłoby super. <laughs> Byłoby tutaj wygrana. Ale zobaczymy, czy będzie O, czy nie. Literka R. R mamy w bonusie, ale i tak nic z tego. No i szukamy tutaj raj. Tutaj R. To by było na tyle. Teraz R, R, tutaj R, tutaj, ale nic nam to nie daje. I tutaj R, R, R. O, tutaj H jeszcze przegapiłam. Ok. Ostatnia literka. <laughs> Zobaczymy, czy coś nam da, czy nic. I jest to literka E. No, ale nie było literki A, więc tutaj w bonusie nic nie ma. A mogło być siedemdziesiąt złotych, nie? No ale mamy tutaj słowo chemik, tylko że to jest pierwsze słowo. Pierwsze słowo w tej, które nam nic nie daje. Teraz tutaj E, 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 E. No ale wszędzie brakuje tego, tej literki A. No i niestety tutaj mamy dwa słowa, lej i live. No i niestety wszędzie brakuje tej literki A. I kolejne tutaj E, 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 E i E. No, brakuje nam tutaj literki G, A. Także niestety zdrapeczka jest pusta, jak zwykle. T, B, coś tam. Ale i tak się cieszę, no bo na wkład, że tak powiem, dwudziestu złotych połowa mi się zwróciła. I to będzie to. Odczarowałam, można powiedzieć, duże szczęście. No ale jeszcze bym chciała odczarować tej, tą krzyżówkę. No nie wiem, co ja mam zrobić, żeby była jakaś wygrana. Po prostu <laughs> naprawdę nie mogę w niej nic wygrać. Już i mąż mi kupował, i siostra, i ja kupuję, i nic. No i dostawałam też jakoś kiepsko, no ale nic. Będę próbować, bo lubię tę zdrapeczkę. Fajnie się ją drapało i patrzyłam ostatnio na lotto, to podobno wchodzi zdrapeczka za pięć złotych krzyżówka, więc też fajnie. Dobra, kochanie, już idę spać. Bardzo Wam dziękuję. Wszystkim życzę Wszystkiego najlepszego, żeby wygrywaliście fajne wygrane, nie to co tutaj, ale i tak się cieszę, że udało się coś tam wygrać. <laughs> No i tyle. Subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie, będzie mi bardzo miło. Ja komentarze wszystkie czytam, nie od razu odpisuję, wstawiam łapki, serduszka, po prostu ostatnio nie wyrabiam się z odpisywaniem, dlatego że po prostu mam dużo jakichś zajęć, tak jak widzieliście na vlogach, no powidła i dżemy i tak dalej, czy jak to nazwać, dżemy raczej, bo powidła to są ze śliwek. No i dużo, dużo roboty, więc wiadomo jak to jest. Oglądam filmiki, ale z kolei nie mogę zawsze odpisać czy napisać coś, no bo coś tam się dzieje w tych moich rękach. <laughs> Dziękuję Wam, kochani, jeszcze raz. Pozdrawiam, zapraszam na moje życie w Polsce. Zapraszam tutaj i wszystkiego dobrego. Pa, pa.